Witamy w salonie Kia Nowicki. W celu połączenia wybierz tonowo. Salon wybierz 1. Serwis i części zamienne wybierz 2. Lub poczekaj na zgłoszenie się recepcji.
Salon Kia Nowicki Kalisz, Antczak Dawid, dzień dobry, czy mogę pomóc?
Dzień dobry, Kia.
Tak.
Proszę pana, moje nazwisko Jacek Waleń. Wy pracujecie normalnie, macie czynne?
Do 16 dzisiaj, zaraz kończymy.
Dobra, to może pan mi szybko pomoże. O co chodzi? Bo ja, no sytuacja prosta. Ja jechałem z kolegą samochodem wczoraj moim, tam przez las, bo tu z Kalmierzyce jesteśmy. Z Kalmierzyce, pan wie. Takim Łukaszem, bo my jesteśmy tam łowczy, wie pan. Tam na polowanie jeździmy, zwierzyna, tropienie, picie. No powiem szczerze, wszystko, żeby tylko z domu z babami nie siedzieć. I tam na polowanie skoczyliśmy normalnie tu u nas w Skalmierzycach. Mimo tych tam obostrzeń, wie pan, ale pojechaliśmy tymi bocznymi trasami po prostu, nie? Tak po prostu po południu tam bocznymi pojechaliśmy i po tym samym polowaniu mówimy, no zrobimy jakieś tam ognisko, nie? Zjemy jakąś kiełbaskę, jak coś tam do tej kiełbaski małego też wiadomo zrobimy. Mamy teraz po prostu przymusowe wolne, wie pan, to dużo, dużo czasu do wolnego, bo my tam pracujemy ogólnie we Włoszech przy obsłudze wyciągów narciarskich, tam Livigno, Glenlivet, ale to już nie o to. I tam po prostu pojechaliśmy na taką tą ukrytą polankę, taką błotnistą drogą, taką kałużastą, wie pan, tam po środku lasu. Na taką polanę tam, nie? Tam koło tej ambony tam strzeleckiej. I po prostu tam chrustu nanieśliśmy, tam ognisko ja rozpaliłem, wszystko przygotowaliśmy. I ja do tego Łukasza mówię, no weź no idź do samochodu po kiełbasę, bo tu już trzeba nakuwać, nie? A on nagle wraca taki, wie pan, spanikowany, zrzejany i mówi, że no nie ma kija. Wie pan, to my przez cały las jedziemy, dwa dziki tam ustrzelone, robota wykonana, a on nie wziął kija. I teraz, czy wy coś tu możecie pomóc?
To jakiś żart?
Nie, no kija wy jesteście.
No ale my mamy samochody marki Kia.
To takie też są? No bo wie pan, my to mamy wszystko przygotowane i tu numer mi, patrzę, pierwsze co mi wyskoczyło kija, no to wy to dowozicie?
Proszę?
Wy to dowozicie tego kija?
To chyba jest, wie pan, co, jakaś pomyłka. Pan się dodzwonił do salonu samochodów marki Kia.
Wie pan, ja mam
Taka marka samochodów.
takie? No bo ja mam terenowy.
No tak, ale my nie sprzedajemy Kii do ogniska, proszę pana, tylko samochody.
No to czemu macie kija napisane?
A co mamy Kia? Bo taka jest marka, tak jak Ford, Opel, Skoda, Volkswagen to są marki, tak?
A.
To marka jest samochodów Kia.
Czyli, że wy... Czyli, że... A, to już wiem, a. Czyli po prostu wy to przywieziecie tym samochodem, tak? Jak ja zadzwonię teraz, to pan to przywiezie. To ja mam panu podać teraz koordynaty? Czy jak to jest?
Nie no, wie pan, to są chyba naprawdę jakieś żarty z pana strony.
No to nie, no to ja nie wiem, to ja zadzwonię może do centrali, bo ja myślę, że to jest tak, jak się zamawia na przykład pizzę i oni przywożą, no to jak się do was zamawia, to wy przywozicie
No dobrze, ale ja nie trzeba, ale pana co mam tutaj, kij do ogniska panu przywieźć? Ja mogę panu samochód przywieźć, jak pan go zakupi.
z kijem? A, No to strasznie drogi interes, to by musiał kupić auto i pan by to przywiózł wtedy.
Nie kijem.
Czy po prostu to jest odbiór u was? Bo już nie rozumiem też.
Tak, odbiór samochodu jest u nas. I my kij nie dostarczamy, jako tako do ogniska.
A nawet jak się weźmie większą ilość, 10, bo wam się nie opłaca z jednym po prostu jechać, tak?
Proszę pana, my nie zajmujemy się sprzedażą kij do ogniska, czy pan to rozumie? My mamy samochody, sprzedajemy.
Auta. A, no bo ja myślę, bo ja...
Auta, tak, takiej marki Kia.
To jest taka w ogóle?
A nie słyszał pan o takiej?
Nie, bo my tu z mniejszej miejscowości, wie pan, ja mam terenówkę taką, nie? Łaz. Bo ja myślałem, wie pan, że, przepraszam, że jak tu jest takie ogłoszenie, że jak tą pizzę przywożą, nie, normalnie, to wy macie takie samo, że tylko, że kije przywozicie, no bo my tu w lesie, myśmy ludzie lasu, że żeby się do kija przywieźli, wie pan, jeszcze może piwo z kija, tak od razu, tak już to tam żart jest, nie, z tym piwem, nie?
Nie, nie, proszę pana.
No ale dobra, no to dobra, no to ja będę dzwonił może kurier jakiś by pomógł. No nic.
Proszę próbować.
No to życzę dużo zdrowia, no i niech tam się sprzedają, nie wiem jak to te kije, ale niech będzie. Wszystkiego dobrego.
Bardzo dobrze się sprzedają. Wzajemnie.
Do widzenia panu.